You know, girl.
Siemanko ludzie, dzisiaj otworzymy sobie kilka paczek w Ultimate Team, ponieważ Team of the Week jest bardzo sweaty, jest Steve Shaqiriego, jest De Bruyne, jest ogólnie sporo dobrych zawodników i jest Record Breaker Petra Czecha, ale muszę się pochwalić tym, że tego Petra Czecha udało mi się lotnąć w paczce pierwszego yy, stycznia, dwa dni temu, kiedy chciałem tak, o, zrobiłem sobie opening taki mały, symboliczny za pięćdziesiąt tysięcy i otworzy, i udało mi się wypakować tego, możecie zobaczyć, kupiony za pierwszy właściciel, więc to jest dowód, że nie jest on kupiony przeze mnie. Dobra, no to lecimy z paczkami. Są tu jakieś za piętnaście ka, to otworzymy sobie pięć takich i pięć takich. To lecimy z tą pierwszą. No i patrzymy. Mm, Bruno. Aha. Aha, nie no. Otwieram paczkę za piętnaście ka i nie dostaję żadnego żadnego złotego świecącego zawodnika. Naprawdę? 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 A nie, nie jest Błaszczykowski. Słabszy overallowo niż ten. Dobra, no ale... Dobra, no teraz tą jedną. I kogo mamy? Victor Moses. I Peter Crouch. Stoke City. No cóż. Dobra, to było na tyle. I teraz tą. Prawy Alex Oxlade-Chamberlain. Jakiś Akbar. Może być coś wart nawet. No. Alex Oxlade-Chamberlain, czy on jest coś w ogóle... A, chciałem zobaczyć, czy jest warty. A dobra, to może być na liście transferowej. Dobra, teraz lecimy z tą chyba? Nie. Teraz z tą. Czwarta paczka. Jem, no. No, myślałem, że... A jest Arek Milik, no. Okej. Fajnie. Jest Danilo. Ten fejkowy Danilo. Nie, no bo tu nie ma nic. <clears throat> Bo teraz są za piętnaście ka, piąta paczka.
Od E A. O Boże. Prawdę, jeszcze mam, jeszcze go miałem. Ale jest herb P Z P, no to może być coś warte z jeden K. I strój Milanu sobie wyjść nawet do klubu. Dobra, jesteśmy na półmetku, a na razie kupa. Spoczko za siedem i pół. Anderson, on miał informat w poprzednim tygodniu. Znowu? Allah Akbar. W sumie... O, Choupo-Moting. Choupo-Moting jest dobrym. Jego mam na Xboxie w drużynie z Bundesligi. Tam jeszcze nie mam zara-, nie, nie, nie jestem tak zarobiony jak na... Y, jak na P C-cie. Dobra. Jeszcze na P C-cie sporo to mam z otwierania paczek. O, ale... Subasic. Nice. Dobra, jeszcze cztery paczki. <clears throat> Zobaczymy, co w tej poleci. Perin i Schna-, Schneiderlin. Schneiderlin jest nawet dobrym zawodnikiem. Tego wyślemy drużynę, ale reszta chyba nic. Nic reszta, nic, kupa. Jeszcze paczek. Nie wiem. Jeszcze trzy paczki. No, come on. Aduriz, no. No nie, no nie. No. Biorę sobie tylko te karty, które mogą mi się przydać do czegoś. Dobra, dwie ostatnie paczki i zobaczymy, co w nich będzie. E A, please, please, E A. Cahill. Nie, nie Cahill. Oczywiście, że nawet Cahilla nie mogę dostać, tylko jakiegoś Dilom... Diloboji. Bo tak to się czyta. Super. Spartak Moskwa. Dobra, i ostatnia paczka, ale się nie wiem, nie, nie, nie. Chociaż... Jest paczka za dwadzieścia pięć ka. Dobra, ostatnia paczka będzie za dwadzieścia pięć ka. Dobra, teraz E A, proszę. Je, jedno. Tu, mu, tu musi być coś zawodnik. Aubameyang, jest Aubameyang. Dobra, dobra. To rozumiem, that's what I'm talking about. Zobaczmy, ile jest warty.
Eee, w sumie przytrzymam go, poczekam, aż się Crash Market z Toty skończy. Wyślę go na listę. Będzie wart dwadzieścia pięć koła paczki, więc paczka się zwróciła. Ale mogło być lepiej. Mogło być lepiej. Ale ta paczka ostatnio się zwróciła, więc jest na plus. Dobra. Ziomki, to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, like. I widzimy się w następnym otwieraniu paczek na toty, które będzie za jakieś dwa tygodnie. jedenastego się zaczynają bramkarze i obrońcy, tak. Dobra, dzięki. Yo.